Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani siostry i bracia, zapewne pamiętamy, jak dramatycznie rozpoczął się Wielki Tydzień w ubiegłym roku. W godzinach popołudniowo-wieczornych, Wielki Poniedziałek, stanęła w ogniu katedra Notre Dame w Paryżu. Katedra Notre Dame jest nie tylko perłą architektury średniowiecznej i cennym zabytkiem, ale jest, jak to się dziś mówi, ikoną cywilizacji zachodnioeuropejskiej. Profesor Wojciech Roszkowski w swojej pracy Roztrzaskane lustro pisze: czym byłby Zachód bez bazylik rzymskich, katedr w Akwizgranie, Chartres w Wiedniu, Notre Dame w Paryżu czy na Wawelu? Pożar katedry symbolu miał być znakiem różnie wyjaśnianym. Jedni interpretowali go jako karę Bożą za bezbożność Francji. Inni widzieli w nim przejaw Bożego gniewu za nieobyczajność kleru. Jeszcze inni, widząc tonącą w płomieniach świątynię, wieszczyli rychły upadek chrześcijaństwa i hegemonię islamu. Nawiasem mówiąc, nawet z tak wielkiej tragedii wyniknęło niewątpliwe dobro. Oto za pośrednictwem mediów dane nam było zobaczyć niezwykłe obrazy. U stóp płonącej katedry zgromadziła się grupa wiernych, którzy z różańcem w ręku modlili się głośno do Boga. A wszystko to działo się publicznie w XXI wieku, na ulicy, w sercu stolicy laickiej Francji. Wydaje się, że to prawdziwy cud. Rozlewająca się na cały świat pandemia koronawirusa, skutkująca setkami tysięcy zarażonych i tysiącami zgonów, zbiegła się w czasie z tegorocznym okresem Wielkiego Postu. I znowu wśród rozpowszechnianych spiskowych i niespiskowych teorii przebija się teoria znaku. Zaraza to znak gniewu Bożego, kary Bożej, znak zbliżającego się końca świata. W istocie po to Pan Bóg dał człowiekowi oczy, aby widział, a rozum po to, aby myślał, aby analizował, wyciągał wnioski, rozeznawał znaki, bo rzeczywiście są to znaki. Dla wierzących jest to znak dany od Boga, ale raczej taki, że każdy człowiek indywidualnie, ty i ja, a także różne gremia, takie jak partie polityczne, lobby finansowe czy medialne, abyśmy wszyscy, każdy siebie zapytał, czy koronawirus nie jest karą za moje grzechy i co mam robić, aby się zmienić na lepsze.
Tylko w tym znaczeniu, w kategorii znaku, jest sens pytać o pożar katedry w Notre Dame, epidemię koronawirusa, wojny, trzęsienia ziemi i inne dopusty. Nam ludziom pewnie bardzo podobałoby się to, jak pisze poeta, aby figura w kościele podniosła dla mnie rękę, czyli aby Bóg zesłał jakiś znak, który byłby prostym przekazem, takim nie pozostawiającym wątpliwości, coś w rodzaju nawet jarmarcznego kuglarstwa. Ale taki znak straciłby już swoje szlachetne znaczenie. I dlatego Pan Jezus powiedział, że żaden znak nie będzie nam dany oprócz znaku Jonasza. Bo jak Jonasz przebywał 3 dni we wnętrzu wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie przebywał 3 dni w łonie ziemi. Krótko mówiąc, prawdziwym znakiem jest dla nas znak paschalny, czyli znak męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Tylko w tym znaku, znaku zwycięstwa nad grzechem, śmiercią, szatanem, da się wyjaśnić istnienie świata, ludzkości, życia człowieka, jego szczęście, cierpienie, śmierć, a potem także jego życie wieczne, jego zmartwychwstanie do życia z Chrystusem. Siostry i bracia, zmartwychwstanie Pana Jezusa to święto radości. Ale jakże tu się radować, skoro jesteśmy w dramatycznej sytuacji, kiedy czyha na nas podstępna choroba? Jak się mamy radować, skoro nie wolno wychodzić nam z domów, pójść na zwykły spacer do parku, do kościoła, spotkać się w większym gronie. A poza tym nawet przy tych miłych przygotowaniach świątecznych gdzieś z tyłu głowy ciągle mamy ten niepokój. Co to będzie? Co będzie z nami? Co jest motywem naszej radości? Gdzie jest źródło naszej radości? Kiedyś apostołowie, pełni dumy i dobrego samopoczucia, raportowali Panu Jezusowi, jakim to dobrze w duszpasterstwie idzie. A Pan Jezus wtedy powiedział do nich tak: cieszcie się nie z tego, że duchy nieczyste są wam posłuszne, ale że imiona wasze zostały zapisane w niebie. O, co tu jest motywem radości? Z czego naprawdę mamy się cieszyć? Jak weźmiemy całe kazanie na górze Pana Jezusa, szczególnie te ostatnie wezwania, to tam przecież będzie wielka pochwała błogosławionego cierpienia, jakie w imię Boże mamy przyjąć. Mówi Pan Jezus na koniec: błogosławieni, czyli szczęśliwi jesteście, gdy ludzie wam urągają i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Z czego mamy się cieszyć? Jeśli nas zabijają, jeśli mamy cierpieć. Jaki to rodzaj radości?
13 grudnia 1981 roku został wprowadzony w Polsce stan wojenny. Tysiące aresztowanych, wojsko i milicja na przeraźliwie pustych ulicach, czołgi, wozy pancerne, atmosfera lęku, niepewności, smutku, zawodu, a w kościele wtedy przeżywaliśmy trzecią niedzielę Adwentu i Bóg przez swoje słowo mówił do zatroskanych Polaków: radujcie się zawsze w Panu. Bracia, jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Co za paradoks, czy to aby nie pomyłka, z czego mamy się radować. Bo prawdziwa radość, kochani, to nie jest zwykłe takie zadowolenie z życia, zadowolenie z siebie. To nie jest dobry nastrój. To nie jest tym bardziej błazeńskie parsknięcie śmiechem, czy też grubiański rechot, ani pusta wesołkowatość. Ale prawdziwa radość to jest radość z faktu, że On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia ukrzyżowany pod Poncjuszem Piłatem trzeciego dnia zmartwychwstał. To przepełniająca szczęściem świadomość o miłości Bożej, silniejszej od powietrza, głodu, ognia, wojny, wszystkich naszych grzechów, słabości, całego zła. Także silniejsza od zagrażającej nam dziś pandemii. Siostry i bracia, niech zmartwychwstały Chrystus napełni serca nasze pokojem i nadzieją. Niech śpiewane w liturgii Alleluja nie będzie tylko tradycją, zdawkowym zwyczajem, ale prawdą naszego życia, radosnym dziękczynieniem za paschalny znak Jonasza, w którym wszyscy mamy udział. Amen. Alleluja. Kochani moi, chcę was pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże.